Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj zaprezentuję monetę 1 grosz klipa. Jest to klipa wykonana z miedzi patynowanej. Jej nakład to tylko 2000 sztuk. Słuchajcie, jest to unikat. Pomyślcie sobie, tylko 2000 sztuk jest tej klipy 1 grosz. Jej wartość jak dotychczas moim zdaniem jest niedoszacowana, ponieważ cały komplet widziałem ostatnio poszedł około 500 zł. No ale ja mam nadzieję, przypuszczam, że w przyszłości ceny tych egzemplarzy będą dużo większe. Jeżeli byście mieli taką monetę, próby są po 500 sztuk wydawane, ich ceny są po 1000 zł, no to podejrzewam, że adekwatnie cena powinna być za sztukę. Taka klipa powinna kosztować 500 zł sztuk jedna, nie komplet. Dobrze, to tyle. Zobaczmy sobie drugą stronę klipy. No i mamy tutaj drugą stronę. Widzicie sobie 10 lat w obiegu, Rzeczpospolita Polska 1995-2005. Klipa przepięknie wykonana. Ona teraz w rzeczywistości wygląda całkiem inaczej niż tu u Was na ekranie. Prezentuje się przepięknie, wygląda jak ktoś to napisał, jak czekoladka z tych kalendarzy adwentowych. No ale też bym to tak opisał, że to jest kawałek czekolady. Moneta przepiękna, klipka. Tak jak widzicie, prezentuje się. Ja Wam jeszcze porównam do monety zwykłej jednogroszowej. A więc możecie sobie tutaj porównać teraz wielkości monet jednogroszowych. Jak widzicie, znak mennicy tutaj po prawej stronie jest pod łapą orła, a tu na klipie jest u samej góry MW, Mennica Warszawska. Jeszcze zobaczmy sobie drugą stronę. No i tutaj znowu dla porównania wielkość jednogroszówki obiegowej, którą mamy w kieszeni, rocznik 2005 oraz tej właśnie po lewej stronie 10 lat w obiegu. Takie klipy, szkoda, że nie poszli dalej i nie wybijali takich zestawów powiedzmy co 5 lat, bo można było zrobić 15 lat w obiegu, 20, 25 lat teraz. No ale trudno. Monety, te klipy moim zdaniem prezentują się przepięknie. Ja Wam zrobię playlistę do tych klip, bo już do tej pory nagrałem kilka. Do miedzioniklowych jest cały komplet playlist, więc tu się Wam wyświetli zaraz na ekranie końcowym. Kto nie widział, może sobie wejść i przeglądnąć, jak to wygląda. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!